W środku, w głowie, nie?
Ale to super.
Dzielny bohater.
Mocno w obronie!
Bardzo, bardzo emocjonalny. Nie wiem, jak to w ogóle można powiedzieć. Jak widziałem ja ten mecz, teraz jest łatwiej odpowiedzieć, że mi było bardzo przykro, że w ogóle stąd pojechałem, ale takie jest życie i tak z takimi decyzjami musimy żyć.
Pokazał Brześć, że bardzo mocny zespół, że bardzo ciężko z nim gra. Nic nie oddał za darmo, musieliśmy wszystko wywalczyć na boisku i tak to się stało. Dwa zwycięstwa bardzo cieszą i teraz patrzymy już w przyszłość.
Nigdy, nigdy, nigdy w życiu. Nie, ja zawsze powiedziałem, że Kielce jest moim drugim miastem, a pierwszym sportowym. Ja tak w Belgradzie nigdy... Było tak na Mistrzostwie Europy, ale nie tak z sercem i emocjonalnie jak tu w Kielcach. Nie, nie, lepiej nie widzieć. <laughs> Nie, powiedziałem ci, nie widziałem i tak jest lepiej.
Zespół bardzo mocny fizycznie, twardo grający i myślę, że tutaj naprawdę niełatwo z nimi było walczyć, co widać było na boisku i cieszymy się tym bardziej, że udało nam się dwa mecze wygrać.